Siema wszystkim w kolejnym odcinku League of Legends i wyjątkowo znowu gram tutaj z Wiśnią,
Some call it magic.
Witam.
I call it
ponieważ...
Ponieważ by się posypał unsuby, jakbym nie grał teraz W M.
ponieważ leciałyby unsuby, gdybym nie zagrał, nie zagrał tego meczu z Wiśnią, więc jest tutaj z nami i będzie nam pomagał i jest najlepszym graczem na świecie i będzie e, pomagał karmie, ponieważ to jest wiśniowa karma, z tego co się właśnie dowiedziałem.
Na saporcie. Sakura.
death should be the end.
Jako że nie znam takich dziwnych języków, no to, no to właśnie. Dobra, więc ja gram sobie Lucianem na A D carry, tutaj jest Krowa jako support.
No witam.
Ryze na topie, Lee <laughs> w dżungli i Yasuo na midzie. Oni mają Twitcha na A D carry, kurde, karmę w... No ta, ta wiśniowa karma to może być problemem na supporcie. Nocturne w dżungli, Orianna na midzie i Udyr na topie.
No.
Dobra. I znowu gram Lucianem, ponieważ...
Boję się tego Twitcha, wiesz.
Tak, cicho tam.
Bo Twitch ma mocny mid game i late game.
Ale my nie dopuścimy, żeby miał mocny late game, tak?
Tak, będę go wypychał. Nie kot?
No właśnie.
Chodź tutaj, kot. Tu. Chodź tutaj. Może spróbuj tylko wskoczyć na plecy. <laughs>
I'll sleep when
Eee,
O Boże, on mi chyba faktycznie chce wskoczyć na plecy, wiesz?
głupi kot.
Nie, nie skacz, nie, nie, kot, tam, tam, tam.
go ahead.
<laughs>
Scare
Głupi kot.
Koty są lepsze od psów. Trzeba kiedyś zrobić ankietę na naszych kanałach.
Koty są głupie. No i powiem, że jak są gorsze od psów, bo są głupie.
Są lepsze od psów. Są mądrzejsze.
Keep moving.
Są głupie jak but. No jak myślisz, czemu jest tyle filmików w internecie o głupich kotach?
No i co? I teraz mi... Sorry, jak coś nie będę pomagał, bo kot mi wlazł przed monitor.
No i zaraz ci kopnę.
Coffin.
I tak, tak, tak. Tak to jest branie go na saporcie, nie? Sorry, nie mogę ci pomóc, bo mam kota na plecach. No i...
Sorry, zapomniałem kupić Warda.
No właśnie.
<laughs>
Something is
Nie kot, nie kot, ale przynajmniej mogę ci pogłaskać. Nie, Rambo.
Rambo. Patrz, jak ci z ulta jebnęło, widziałeś?
Boże, boję się, dlatego ci mówiłem.
Wiśniowa karma wygrywa. O znowu patrz, harasujesz się jak frajer.
Nie Warda. Kot, zeskocz.
A masz.
Ty no ale...
Nie no, po prostu go wybiłem. Z rytmu.
Trafiłem go.
Hmm. Dopiero chyba na piątym czy na szóstych levela będziemy wygrywać wymianę. Teraz nie ma co.
Myślałem, że coś tu dostaniesz.
No też tak myślałem, wiesz?
Nie, dużego nie mam. Śmieciu, co, co ty tu?
Serio?
Nie.
Dobrze.
Ile oni mieli? Ty kurde, dwa kile zużyli nagle, że chyba coś tam się stało.
Serio? Oni mnie do heal'a?
No, dwa kile mają.
Heal? He What the f...
I tak, kurde, no ile ona może żyć?
No nie. <laughs> Czy Karma ma heala?
A...
Zapomniałem o tym.
No mają bot double heal. Jeszcze, jeszcze ma ten, Orianna.
Nie, to nie działa przecież.
Co?
To już nie działa.
Znaczy, no wiesz, no zawsze double heal, nie? No to nie jest tak, że jest zmniejszony ten heal o ileś tam. Ale zawsze heal, nie?
W pewnym sensie tak. No już nie pamiętam tych zmian. Panie... Masz? Musiałem.
<laughs> To naprawdę.
Tara ta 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 tam.
<laughs> Tururururu, wiśnia na saporcie.
Cofam.
<laughs> W całej okazałości.
<laughs> Nie no, miałem dziesięć zero z supportami, więc wiesz.
No, no, ja wiem.
<laughs> Ale wiesz, wygrywałem gry. E, dobra, co by się tutaj sprzydało na ten moment?
<laughs> Hydra.
E, a mogę. Jak chcesz. I ty...
Użyła ulta.
Spokojnie, ale kupiłem Warga. Warda za darmo.
Warga kupiłeś?
Boże, no. Mam kot. O, cześć, kotku. Teraz będziesz mi na kolanach wiedział, nie?
No słuchaj, wa wargi to potężni, potężni sprzymierzeńcy. To mocniejsza wersja wilka.
Mhm. W returniku to masz jeszcze orkowe psy. Które są jeszcze mocniejsze.
A to orkowe psy były w jedynce. To nie ma czegoś takiego w dwójce. To jest jakieś... Nie wiadomo co. Nie ma czegoś takiego.
To jest mod.
Mody to szatańskie nasienie, tak?
Nie uciekniesz tego, to jest jak z Minecraftem. Nagrałeś Gothica, to już nigdy ci się nie uwolnisz od Gothica.
Już mi ktoś napisał, żebym nagrał luźny odcinek z Minecrafta na, w tym, na Facebooku.
<laughs> Jak coś, moje hasło znasz.
<clears throat> Tak.
Wgraj skin bezimiennego.
Dobry skin.
Nie no, pewnie są mi tacy fani. Nawet tam widziałem, że ktoś robi jakieś mody.
O, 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 karetka. Już nie.
O, nie można.
<laughs> Jep.
O, ho, ho.
Tyle farmy w całej, w całej, w całej mieście.
Tu widzę takie ten.
Yellow akcje.
No to baw się tam.
Widzisz, zginam się tam w połowie, w pół się zgiąłem.
Gdzie jest Twitch w ogóle?
Nie wiem.
Some call it magic.
Chyba się obraził.
Wow.
I call it.
<laughs> Fuck, umarłem.
Go ahead.
Nie no.
Ty no, jak będziesz chciał jej coś zrobić, to mów, bo tak...
Nie no. O, jest Twitch, dobra, to to już ten.
O, jest Twitch.
Nie no, chciałem, żeby wypaliły trochę many, wiesz?
No, trochę wypaliła, no.
Rise again.
Ała.
Kill.
Mam laścila. Coś to jest lisinuch.
O, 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 fajnie, fajnie, fajnie.
Nie trafił. Dobrze.
Dobra.
Najlepszy support.
My...
<laughs> Uciekaj, ratuj życie.
Dobra. My bad.
O, jeszcze tutaj. Nie pisz teraz.
Nie, będę.
Fuck.
A, bo tam jeszcze ten.
Dobra.
Co się tutaj dzieje?
Wracam do last hitowania, nie mogę wam pomóc. O, albo... Nie. Tak. Uciekaj, szczącz! I nigdy nie wracaj.
Nie.
Ej, bo tutaj ja chcę last hitować. Zostawcie mnie.
Mm.
They never get tired of dying.
O kurde.
Co tam?
Skocz, skocz. Użył tarczy na siebie, zamiast skoczyć do mnie. Dobra.
Dobra. Kurde, no.
Just a ghost.
Nie wiem, nie wiem co tam się stało, ale... Mi się to spodobało.
I, li I like it.
Death should be the end.
Nie.
Co, ty to taki trochę jesteś ten...
Tough talk.
Nie. <laughs>
Worth it. <laughs> Tum, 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 tum.
Don't look so grim.
Czemu on używa tego na miniony, to nie wiem.
E, to się nazywa farmienie.
Ult? Ale to nie zadaje damage'a.
Don't duck on my account.
Jak to nie? Zadał coś. No i jakby nie zadawał, to by nie używał, tak?
Nie, to...
No.
To tylko dwa z takiej trucizny nakłada.
I'll sleep when they're dead.
No to tu tam. No i detonuję od razu. Przecież.
No to marnuję całą manę na to.
<laughs> Tym lepiej dla nas, nie?
Nothing colder than
No, niby tak. Toż nie polaskituje, śmieć.
Spoko, mam ulta.
Ała, ała.
just another corpse.
No, dawaj, dawaj, w miniony.
Czy ja tu, czy ja tu będę szczał?
Dawaj w miniony. Przepuszcz ich chociaż, no.
Rest in peace.
No, jest dobrze.
By all means.
Dobra, dawaj. Już tak, nie aż tak. Dawaj trochę mniej.
Cholera. A prawie zabiliśmy, tak czy nie?
No.
No właśnie. Ojej.
Okej.
Okej, będą chcieli tariować. To mam heala, który nie pomógł.
Nie zdążyłem heala.
<laughs> To ten, to ja sobie idę.
Aj, nie zdążyłem, szkoda, szkoda.
Co to? Nocturne tu dał niebieskiego warda. To takie coś istnieje jeszcze.
Everybody deserves a second shot.
A no istnieje.
Kurczę. Skoro rzeczy. Ciach, ciach. Yasuo, o, o, Yasuo. Hasaki.
Koniec.
Hasaki. Chła.
Koniec akcji. <laughs> Policja, proszę przejechać za Summoner's Rift.
Don't look so grim.
<laughs>
<laughs> Biją się na midzie.
Za, zamieszki.
A, i patrz heal.
Ale.
I'll sleep when they're
Patrz, lifesteal. Aha. Greg napisał, pozdrawiam widzów F E A. Napiszcie w komentarzach, że Greg jest głupi.
Yeah, I've got a cure for that.
Chociaż nie, bo zrobił mi intro, to nie. Dobra.
<laughs> A ty hultaju jeden. Wulgarny jesteś, no.
A nie, teraz jednak możecie mu napisać, że jest głupi.
Past is just a ghost.
A co ci napisał?
Albo nie, no tak, zapomniałem, że ich nie masz. Napiszcie, że jest bardzo głupi, jest najgłupszym osobnikiem na świecie. Na pewno się obrazi.
A co takiego zrobił?
Nothing colder than
No to bo mi napisał. Czemu karmę to?
Nie no, karmie mi się udało złapać.
Ulty!
Go ahead.
Nie no, ta karma jest zaraz źle obita. <laughs> Oj, możesz tutaj warto walnąć?
Okej. Ktoś w ogóle mi pisał wtedy po poprzednim odcinku, że mam E maksować, ale próbowałem i jakoś mi się lepiej W maksuje, więc będę maksował W.
Więcej damage'a. E nie daje damage'a.
Właśnie. Co to za skill, który nie daje damage dla frajerów?
Everybody deserves a second shot.
Możesz...
Okej.
No ile tych heali, kurde, to jest tak denerwujące.
No nie? O, o, o.
O, no, no.
There's a shame.
Kurde, nie ma many na ulta.
Mm, dużo tutaj ludzi przyszło ogólnie.
Trzeba dawać warda tam dalej.
Some call it magic.
Głupi. Chociaż nie wiem, to jest ul, ten Nocturne. <laughs> Tak z ulta wyjedzie, to
Sulta wjeżdżam.
będzie problem. Czemu ja ginę?
Bo jesteś supportem.
Something is rotten here.
Okej.
<laughs> Shopper Last Hit, dziesięć na dziesięć.
Death should be the end.
O, tam się z Nocturnem bije.
No, Nocturne zasmajtował małego.
O kurde, plejszy.
No, gdyby nie zużył smajta, to byśmy mogli Dragona robić.
Ale ma pięć golda teraz.
No, ma.
No.
You don't have the heart.
Nie, to Nocturne ma. To Nocturne sobie smajtował tego małego.
Czyli możemy robić w takim razie. Czy nie, bo zgłupiałem. O, że ulta.
Tak. O, rany, rany.
Trzymaj ramy, to się nie... nagramy.
Rany. Ten Ryze sam ginie.
Sneaky, sneaky zrobi.
It's me!
Wiesz co, Ryze może ginąć, on i tak w late game jest, kurde, gównem nie do zatrzymania.
To jest jeden pięć.
No i to nie zmienia niczego.
Go ahead. Scared.
Oprócz tego, że feeduje.
I, i, sorry, obiad. Zaraz będę. <laughs> Nie, no poczekaj, bo nie wiadomo co z tym nocturne faktycznie.
Don't look so grim.
Czekaj.
Ja ci dam, kurde, obiad, ty.
Okej.
Hmm.
Keep moving.
Ałała. A nie, czekaj, jed- jednak nie, bo nie dostałem.
Chyba tam Yasuo będzie ginął. Nie, no nie zginął.
Yasuo, o o, Yasuo, o o.
Bullseye.
Jaka szybka gnida, no.
No nie? Nie mam podejścia zbytnio. To mnie trochę smuci.
Some call it magic.
Smutny wiśnia. To przez tą, to przez tą wiśniową karmę.
Bardzo.
Wiśniowa karma dla psów, to by było ciekawe.
Second shot.
Co?
No bo wiśniowa karma. He?
Okej.
Nothing
No kur...
Dobra, wypalili fleszo. Wiesz co, faktycznie muszę iść tam coś sprawdzić, wiesz?
Ale mogłem...
Czekaj, zaraz będę.
No to, to idź, zostałem bez supporta. Nie. Jak, jak we mnie to poleci, to go zabiję. Nie. I, i tak umrze. Czemu tam giną? Możesz.
I'll sleep when they're dead.
A masz. Puch, puch. <laughs> Okej, więc, więc ten. No to ja sobie last hituję, nie?
E, report.
Destroyed a turret.
<laughs> Za obiad.
Myślałem, że myślałem, że Nocturne na mnie się rzuci i bym przez ciebie umarł, a jednak nie.
Ja mam placki ziemniaczane z kotletem.
Keep moving on.
A ty?
Nie lubię placków ziemniaczanych, nie zazdroszczę ci. Wolę naleśniki.
Uwielbiam. Nie cierpię naleśników.
Hmm. O ty! Jak można nie cierpieć naleśników, ty?
Go ahead.
Coraz więcej ten.
Scare me.
Ty przy, ja koty. Ty naleśniki, ja placki ziemniaczane.
O ty kurde.
You don't have the heart for this.
Shut down.
To mnie akurat cieszy. Koniec.
Kurde. Masz.
Everybody deserves a second shot.
Au.
Hmm.
W sumie mam na Bloodthirstera, to się mogę powoli cofnąć.
Panie.
Some call it magic.
No.
No myślałem, że znowu ucieknie, nie?
Skąd? No ja też tak myślałem.
To jest takie, ile, <laughs> ile razy można do niej strzelać?
Dobra, to cofamy, nie? Bo masz Bloodthirstera.
Cofamy?
No nie ma, nie ma co puszować, nie?
No, mam... Mam dwa pięćset, nie?
Zjemy sobie placka.
Naleśniki lepsze.
Nie.
Tak.
Będziemy się kłócił przez cały odcinek.
Dobra.
Nie.
<laughs> Łapka w dół, dobry odcinek.
An ally has been slain.
Czekaj, co ja chciałem kupić? Aha, wiem, co chciałem kupić. Gdzie to jest to sklep?
Placki ziemniaczane.
No na pewno nie. To byłaby ostatnia rzecz, jaką bym kupił.
Nothing.
Teraz tak już mówimy o, o czymś takim, to mam ochotę na gofra.
I'll sleep when they're dead.
A z czym?
Eee, z czekoladą albo z cukrem pudrem.
Nie no. Jak nie lubię słodkiego, ale gofra bym sobie też zjadł.
No, no to, no to chodź. Dzięki. Naprawdę nie chciałem tego, tej ciężarówki.
No na pewno.
There's a chill in the air.
Ale oni gridują za tym udurem.
Gofery. Chodź, tutaj tam idziesz.
Death should be the end.
Um, idę tutaj. <clears throat> Twitch na midzie.
Gdzie?
Na midzie jest Twitch.
A, no to ten.
Dawaj, puszujemy.
Okej.
<laughs> Ult.
Past.
Ach.
Puch, puch.
I wziąłeś absorba całego.
<laughs> Tak!
Tak.
Don't look so
Jestem taki dobry.
Twitch na topie.
On jest taki podróżnik, boso przez świat cejrowski style.
<laughs> O nie.
Some call it magic. Good aim.
Heal.
Heal, pewnie. Co my ją bijemy, to na heala używa. Nie wiem, co ona ma jakiegoś.
Dawaj, puszujemy.
Wyczuwam bola. Bol na heala.
Tam na midzie są, Twitch był na topie. W razie czego wypalę ulta. Dobra. No, myślę, że Twitchowi się opłacało.
No. Turum.
Purity and peace.
Tum. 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 Dobra. W ogóle nie widać.
Ja bym cofał, wiesz?
No dobra, będę mieć na Shina. O, patrz, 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 ti, ti, ti.
I'll
Boże, bo idzie Yasuo.
O, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ach, serio?
Ashes and dust.
Okej.
Nie, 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 ja bym nie robił tak, ale... No dobra.
Ale masz Filipa, tak?
Keep moving on.
No dobra, no mam asystę, no.
Dobra.
Jeszcze... O.
Ten top tak nie fajnie wygląda strasznie.
Czy nie, no Ryze to... O kurde. Panie, bo problem jest. Chodź tu.
Hmm?
Serio?
Boże, nie ma many.
No i co?
Dobra, jest okej.
A trick shot. The trick is shot.
Muszę zaraz robić.
Dajcie nam spokój.
Mm. Ale no, przynajmniej oni nie mają smite'a, nie?
No tak. Jak na to nie patrzeć, to tak.
Smite.
Okej.
Nie no, nie tędy, tam widziałem Udyra.
Niebezpieczny uder w całym mieście.
No, my Udyr przyszedł.
Mm, dobra, zrobię tak. I tak. Jak ładnie.
You don't have the heart for this.
A ten uder... Chociaż nie, no dostaję po dupie teraz.
Hmm.
To nie wiem, to zrobimy mida?
Na razie mi no. Bo to, to tam nieźle przepuszowaliśmy.
No.
Everybody deserves a second shot.
To ten, no to, no to idzie.
Ewentualnie topa może, bo to nawet jedynka nie jest zniszczona póki co.
No... Wstawię tu trinketa może w końcu.
Nothing colder than death.
Presja.
<laughs> No.
Trzeba zabić? Jep.
Bić, żeby zabić.
Go ahead.
Hi! Jep, <laughs> koniec.
Heal. Dobra, taka sneaky akcja. Oczy wilki.
There's a chill in the air.
Bart. Hmm.
Your team has destroyed a turret.
Um,
Ten się cofnie, dobra.
niszczył tureta, tak?
Rise again.
No, na pewno sensie to worth it.
Dare you.
No.
O, oni idą tutaj do nas, wiesz? Chodź tak w kierunku Lisyna. Ty, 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 ale tu, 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 tu.
Dobra.
Okej. Wiesz co?
O, aż miałem... O, jeszcze Twitch.
Ach, aż doleciałem do niego.
Aż miałem kurde laga, nie? Laguję! O, ja cię, ale laga miałem. <laughs>
Co się dzieje? Nie no, <laughs> nagrywasz, ale wszystko wygrywamy. <laughs> Ładnie, ładnie, cacy.
Muszę to częściej robić.
Nie, wcześniej musieliśmy nagrywać.
No. <laughs> Okej, zrobię tak. O, no, cały Trinity Force, jak ładnie.
Przypadek? Nie, to soft damage.
Nie no, jestem dwa jeden pięć, to takiego tons of damage'u nie ma.
I sleep when they're dead.
Ale...
Chociaż nie, no dobra, już jestem self damage, bo jest Trinity Force, to muszę, muszę się z tobą zgodzić.
Hehehe. A sobie teraz zjem placuszka.
Some call it magic. I call it
Tak na środku mida.
We're gonna need more coffins.
O, jak ładnie. O, tam się coś dzieje. Jeśli nie żyje.
Tough talk.
Nie ślepy, pewnie nawet nie zauważył.
<laughs> O, czy ja, uma- czy ja umarłem? Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, nie widzę.
You don't have the heart for this.
Mogłem zrobić jak Challenger i ten. I użyć ulta na tą falę minionów.
Duck off back.
Te L C S-owe rozgrywki. Te pokazywanie, jak się miniony biją na midzie.
No. <laughs> To jest ważny aspekt gry.
To jest piękne.
There's a chill in the air.
Cześć, panie Dudyr. Się wkurzyłem.
Okej. Ale z ciebie normalnie wariat.
No nie?
Eee, to ten, no to idziemy, nie? Czy co?
Hmm, Dragona nie ma. No tak, no kurde, ktoś jest odkrywczy.
Past ghost.
Tak, to Yasuo.
<laughs> Yasuo, o o, Yasuo, o.
A ja tu się kryję.
Don't look so grim.
Robię jak Nocturne z ulta wiedzie. Chociaż ja mam odskok na jego Fira.
Go ahead.
Hmm.
Scare me.
A ja by to rozegrał. Twitch jest na bocie, no ale nie ma podejścia póki co. No po prostu przyjemy na pałę.
A znaczy ja bym... Lee Sin robi wilki, więc nie może nam pomóc.
Nie, teraz robię bota.
Bart! O, zabiłem go.
No.
<laughs> Zabiłem Warda.
Tak. Już nie wróci do swojej rodziny. Takie małe wardy tam płaczą, bo straciły ojca.
Dobra.
By all means, stand and fight.
Au.
O.
Stay out.
Jep, koniec.
No, a Lee Sin tam puszuje wieżę, nie? W sumie.
Nie no, jak to weźmie tego tureta, to póki co wchodzimy na plus. To trochę taka dziw-, dziwna walka, nie?
No.
Tak nic z niej nie wychodzi tak totalnie.
Nie no, trochę można pobić, nie? O. Zawalczymy.
No.
Coś się stało, ale nie wiem co. Heal.
Okej.
Dobry ult, dziesięć na dziesięć. Polecam.
No, chyba się nam udało. Nie no, chyba skończyć nie skończymy.
Najlepszy ult na świecie.
<laughs> No, prawie trafiłeś tego Twitcha, no.
Nie no. Powinniśmy skończyć.
Mówisz? Dobra. Bardzo trudny mecz. Myślę, że powinien więcej takich nagrywać.
Tak. No myślę, że tak. Jak nagrywam, to wygrywam. Dziwne. To przez placki ziemniaczane.
Tak, to przez placki, które jadłem i jeszcze je jem. Bo się zimne zrobią, no.
O, o. No właśnie, także no, to było na tyle, więc gdzie jest, nie mam, o, jest muzyczka, dobra.
I placki na drogę.
Placki wam na drogę. Dobra, także dzięki za uwagę i ze mną był Wiśnia, pożegnaj się zaraz ze swoimi plackami.
Ale ziemniaczane. Na razie.
No, także do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się. Na razie.